Strona społeczna od dłuższego czasu oczekiwała na rzetelny dialog w takim szerokim gronie. Myślę tu choćby o Zespole do Spraw Bezpieczeństwa Socjalnego Górników, gdzie strona rządowa jak ognia unikała tego spotkania od stycznia, cały czas tłumacząc się pandemią. Nie odbywały się też poważne spotkania w ramach Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego, gdzie apelowaliśmy o spotkania, ponieważ problemy narastały z dnia na dzień. My jako OPZZ reprezentujemy, tak samo pewnie jak Solidarność i Sierpień, Forum Związków Zawodowych, wiele branż, nie tylko górnictwo, i wszędzie zaczynają się problemy. Oczywiście nie można wszystkiego tłumaczyć pandemią, bo to było ostatnio najmodniejsze, że nie można się spotykać, nie można rozmawiać, no bo względy sanitarne, czego nie przestrzegano, gdy były wybory. My sobie zdajemy sprawę, że inna była retoryka strony rządowej przed wyborami, a inna jest teraz. Teraz chyba dopiero zaczyna rząd mówić prawdę, co dalej myśli tutaj robić na Śląsku. Stąd też nasze pytania także o program dla Śląska, który jeżeli ma polegać na tym, żeby bezwiednie podać się wszystkim zaostrzeniom wynikającym z zielonej energii, no to jest to po prostu koniec Śląska w najbliższym czasie. No na takie podejście do sprawy my nie możemy pozwolić, ponieważ dotykałoby to bardzo wielu ludzi. My oczywiście doceniamy zieloną energię, ale nie może to być kosztem przemysłu energochłonnego, który jest w dużej mierze oparty na energii z węgla. Przecież dalej ponad 70% energii mamy z węgla i nie da się tego zastąpić z dnia na dzień. Tymczasem przy tej retoryce rządu wszystkie, albo bardzo dużo, bo nie chcę nikogo obrażać, mediów, chwyciły ten moment taki, że teraz już jest czas na zieloną energię i można spokojnie mówić o likwidacji przemysłu wydobywczego. Na to naszej zgody nie będzie, bo najpierw będzie przemysł wydobywczy, tak jak mówił Dominik, potem przemysły energochłonne, hutnictwo, już teraz mamy problemy, przemysł motoryzacyjny i strach myśleć, co dalej. No my nie chcemy wrócić do epoki kamienia łupanego, chcemy nowoczesnych rozwiązań, myślimy tu o nowoczesnych, czystych technologiach spalania węgla, od których się zdecydowanie odchodzi, ponieważ ktoś wymyślił, że ten węgiel jest Tak zabójczy dla planety, że trzeba go szybko wyeliminować. A ja przypominam, że już to nie jest pierwsza restrukturyzacja, bo taka głębsza to już była za premiera Buzka, potem były następne i zlikwidowano już do tej pory kilkadziesiąt kopalń i w żaden sposób to nie wpłynęło na spowolnienie zmian klimatu. Jest to oczywisty dowód, że likwidacja polskiego górnictwa nie zatrzyma zmian klimatu. No jeżeli ci, którzy tak mówią, chcą to udowodnić, niech to pokażą choćby na cyfrach albo statystycznie, albo w jakikolwiek inny sposób. Tylko tak naprawdę niech przejdą ze swoimi protestami do państw, które rzeczywiście emitują ogromne ilości dwutlenku węgla, myślę tu o Chinach, Stanach Zjednoczonych czy Indonezji. A ktoś się uparł, że likwidując polski węgiel, my dojdziemy do ładu klimatycznego, który zadowoli wszystkich, a zielona energia, no jest to bardzo chwytliwe hasło, któremu niektórzy dali się uwieść. I tutaj musimy teraz odkręcać tą całą, ten całe wszystkie hasła, które mówią o tym, że tylko zielona energia jest drogą do sukcesu.